Witam serdecznie, Polak Katolik Show, odcinek pilotażowy. Ja się nazywam Polak Katolik, ponieważ w moim domu kosz na śmieci znajduje się pod zlewem. Cóż to będzie za show? Kolejny gość, brodaty, łysy, który będzie mówił coś z internetu. Jak to kiedyś ktoś powiedział, byle cymbał może wziąć kamerę i nagrać coś, więc pomyślałem sobie, że to jest dokładnie o mnie. Mogę być tym cymbałem, mogę coś nagrywać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznijmy od takiej informacji, że to będzie show, który identyfikuje się jako satyryczny. Myślę, że to już mówi dość sporo na temat tego, co w nim będzie się działo, ale mówiąc szczerze, zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Na pewno będę się starał, żeby forma była lekka, natomiast treść może być poważna i myślę, że jest poważna. A skoro o tym mowa, to przejdźmy do pierwszego newsa. Taka firma Ubisoft. Taka firma Ubisoft zajmuje się grami komputerowymi. Ja wiem, gry komputerowe, strata czasu, beznadzieja, rozumiem. Natomiast dla wielu ludzi nadal są one dość istotne, ale nie dlatego się zajmuję tutaj grami komputerowymi, ponieważ ciekawi mnie to, co się z nimi ostatnio dzieje na przestrzeni, myślę tak już roku, może już prawie dwóch. Mianowicie są pod obstrzałem i są atakowane przez coś, co się nazywa kulturą, a w zasadzie antykulturą woke. Jeśli teraz ktoś jest świadomy, super, ale dla tych, którzy nie wiedzą, to wyjaśniam. Woke, czyli z angielskiego przebudzeni, oznacza taką część kultury, a właściwie, tak jak powiedziałem, antykultury, która jest w opozycji do wszystkiego, co cywilizowane, mówiąc krótko. Antykultura woke przejawia się tym, że domaga się, aby była na przykład reprezentacja, aby było antyrasistowsko, w ich rozumieniu oczywiście, aby była reprezentacja, może nie powiedziałem czego, mniejszości jakichkolwiek, ale nie chodzi im o reprezentację, tylko de facto o wyparcie, powiedzmy ogólnie nazwijmy to normalności z popkultury, ponieważ kultura woke, czy antykultura woke ostatnimi czasy walczy głównie na gruncie popkulturowym. To są filmy, seriale. Na przestrzeni ostatnich 10 lat, myślę mniej więcej, każdy z nas się spotkał z tym, że jego ulubiony na przykład serial, czy jego ulubiona seria filmowa zostaje zmieniona, zostają podstawione postacie, których tam nie było, zostaje zmieniona narracja i ewidentnie na siłę są wtłaczane rzeczy i treści według jakiegoś takiego klucza, no nie bójmy się nazwać go lewicowego.
I teraz tutaj pytanie, jeśli wiecie i zauważyliście coś takiego, to podzielcie się może tym, co konkretnie, bo dla mnie jest to bardzo ciekawe. I dlatego mnie to właśnie ciekawi, że w tym momencie pole walki przeniosło się na popkulturę. Nie chodzi mi tutaj, czy ta popkultura, czy to jest słusznie, czy to jest coś ważnego. Rozumiem, że można się na przykład nie przejmować kompletnie Gwiezdnymi Wojnami i mieć to, jak to się mówi, w głębokim poważaniu. Rozumiem, że kompletnie można się nie interesować grami komputerowymi i mieć to słusznie za stratę czasu. Natomiast ciekawym jest obserwacja mechanizmu. I teraz w ostatnim czasie ten mechanizm woke i tej zmiany, podmiany treści i takiego przekazu wiadomości według agendy, według pewnego klucza właśnie coraz częściej jest widoczny w grach komputerowych. I tutaj takim sztandarowym przykładem jest firma Ubisoft, która wydaje taką serię gier Assassin's Creed. W telegraficznym skrócie jest to seria gier parahistorycznych, gdzie główna postać przez kolejne wieki, od średniowiecza, nawet w zasadzie już od antyku, tam rewolucja amerykańska, czasy jakieś Karaiby, z tego co pamiętam, i tak dalej, i tak dalej. Przez różne wieki ta postać sobie wędruje, jest zabójcą, ma wypełniać misje, cele i tak dalej, i tak dalej. I generalnie ta seria gier szczyciła się zawsze tym, że chce oddać w miarę dobrze realia historyczne. Natomiast to się stało w ostatniej części. Chcą wydać część poświęconą feudalnej Japonii. Fantastycznie! Wszyscy się ucieszyli, ponieważ marzą o tym, żeby sobie zagrać na przykład samurajem, asasynem samurajem. Fenomenalne połączenie. No to mogą sobie zagrać czarnoskórym samurajem, ponieważ, jak mawia ojciec Pelanowski, wygrzebali jak paproch z nosa jakiegoś czarnoskórego biedaka, który był niewolnikiem w czasach feudalnej Japonii i przerobili go na samuraja. Oczywiście przerobili kto? Ubisoft, ponieważ nie było, znaczy była taka postać, to był niewolnik. I teraz w ramach takiej operacji, która nazywa się gaslighting, czyli takiego urabiania, takiego wmawiania ludziom, że nie, nie, wszystko jest w porządku, próbują w nam wszystkim wmówić, że historia była inaczej niż naprawdę była. I że tak naprawdę tenże samuraj, tak, to był jak najbardziej legitny samuraj, tak, że rzeczywiście było, czarnoskóry samuraj sobie biegał radośnie i nadal jest zgodnie z historią. No cóż, problem polega na tym, że Japończycy się bardzo obrazili, ponieważ to jest ich kultura i wtryniacie się, niestety, ludzie z Ubisoftu w naszą kulturę. I teraz ciekawa sprawa, bo nikt nie zapytał ludzi z Ubisoftu, jak wygląda reprezentacja w ich studiu.
Czy może przypadkiem tam nie jest jakiś problem? Bo oni się zarzekają, że oni się konsultowali z Japończykami. No to gdyby się tak konsultowali, to chyba ci Japończycy nie byliby bardzo nieszczęśliwi, nie? Coś tu jest dziwnego, ale przypadkiem mamy zdjęcie tutaj studia Ubisoftu, mniej więcej tak to wygląda, przynajmniej tak to wynika z materiałów prasowych, gdzie gadające głowy mówią, jaki to wspaniały Yasuke, bo tak się nazywa ten czarnoskóry, jaki to z niego wspaniały samuraj i jak fantastycznie, żebyśmy teraz się cieszyli z tej gry. No cóż, z tego co widać, gracze chyba nie są za bardzo zadowoleni, bo nie kupują tej gry, akcje poleciały na łeb na szyję i to jest w ogóle ciekawy węzeł gordyjski do rozplątania, bo jednocześnie jest narracja, że wszystko jest w porządku, z drugiej strony jest zarzekanie się, nie, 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 my nic złego nie robimy. Tutaj w tle mamy potencjalne zamknięcie studia, wycofywanie się inwestorów, w ogóle koszmar. Mamy wkurzonych Japończyków, tam to wkurzenie doszło do tego, że sobie zaczęli szydzić nawet z symbolu bombardowania na Nagasaki. Oczywiście dlatego, że są ignorantami. Nie, nie, że szydzić sobie specjalnie, tylko ludzie z Ubisoftu są kompletnie ignorantami w tej kwestii i tak naprawdę no, nie znają się na tym. No i trafili jak kulą w płot, niestety. Tak więc Ubisoft stał się takim chłopcem do bicia. A skoro stał się chłopcem do bicia, to jest wielce teraz obrażony. Wyciągnął, jak to się mówi, kartę ofiary. I jak to ci wredni, uwaga, kto? Łysi, brodaci, biali odbiorcy gier komputerowych, jeszcze hetero, zapomniałem dodać, jak to oni po prostu teraz zniszczą im studio. No słuchajcie, to są konsekwencje ich własnych działań. Oczywiście tego mało kto to mówi głośno, że to są konsekwencje. I dla mnie jest niesamowite, jak działa ta antykultura, bo zawsze mechanizm jest ten sam. On dokładnie tak samo działał w przypadku filmów, jak działa teraz. Było mówione, nie chcecie, nie podoba wam się, nie grajcie, nie kupujcie, nie konsumujcie tego produktu. Dobra, powiedzieli gracze, nie kupimy. Ci wredni gracze nie chcą kupić. No halo, no, to jest jakaś straszliwa schizofrenia. Dobra, zostawmy już może tego biednego Ubisofta, <laughs> bo już w ślad idzie kolejne studio BioWare. Ja może następnym razem o tym opowiem coś więcej, bo to też jest fenomenalna historia. Natomiast z czego to wynika?
Dlaczego tak się dzieje, jak się dzieje? Bo to nie są przypadki. Wielu ludziom wydaje się, że takie akcje są troszkę przypadkowe i moim zdaniem to jest spora naiwność w tym. To są pewne podstawy, już pomijając, że to są autentycznie, widać, że gdzieś tam w tle są ludzie złej woli, którzy specjalnie popychają taką agendę i chcą rozbić społeczeństwo, chcą rozbić cywilizację, to nawet jeśli byśmy chcieli to oceniać w kategoriach jakiegoś takiego naturalnego wzrostu, to musielibyśmy się odnieść do podstaw, ale podstaw jakich? Filozoficznych. Tutaj będzie w bardzo telegraficznym skrócie i przepraszam od razu filozofów tak zwanych profesjonalnych, jeśli coś poprzekręcam albo za bardzo skrócę, ale no czas mnie goni. Otóż był taki filozof Immanuel Kant, który powiedział, znowu, jak powiedziałem w telegraficznym skrócie, że nie jesteśmy w stanie poznać obiektywnej rzeczywistości, to znaczy nie jesteśmy w stanie poznać rzeczy, bo nie mamy dostępu do istoty rzeczy. I teraz filozofia. Rzecz składa się z fenomenów, czyli zjawisk odbieranych zmysłowo, czyli z tego wszystkiego, co postrzegamy przez zmysły. Mamy 5 zmysłów. Smak, węch i tak dalej, prawda? My odbieramy to zmysłami i zmysły mogą powiedzieć, jakie coś jest, ale nie mówią, czym ta rzecz jest. To, co przemawia, to, co mówi, czym ta rzecz jest, dana rzecz jest, to jest nasz rozum, umysł. I jest coś w tej rzeczy, takie coś, co przemawia bezpośrednio do umysłu. To się nazywa istota rzeczy. I Kant powiedział, że my tej istoty rzeczy nie możemy poznać. Nie mamy do niej dostępu. Nasz umysł nie ma dostępu do tej rzeczy, do istoty rzeczy. W normalnych warunkach taki stan nazywa się obiektywizmem, kiedy to my jako podmiot poznawczy jesteśmy podporządkowani pod obiektowi, bo my jesteśmy od niego zależni w tym sensie, że nie możemy mu mówić, czym on jest. My możemy go tylko poznać, odebrać. Tak Stwórca nas stworzył i świat wokół nas, że my mamy poznać świat. Obiektywizm oznacza, że to my kręcimy się wokół obiektu. Kant mówi nie. Subiektywizm. To obiekt kręci się wokół nas. To my mówimy obiektowi, czym on jest, ponieważ nie mamy dostępu do informacji, już potem się powiedziało, że nie ma tej informacji, to możemy w to miejsce sobie podstawiać dowolną treść. I teraz ciekawa sprawa. W przypadku świata fizycznego jest to strasznie trudne, no bo widzę coś, co wygląda jak banan i nie będę zmyślał, że to nie jest banan. Bo jeśli tak zacznę mówić, to znaczy, że coś ze mną jest nie tak. Aczkolwiek w przypadku płci już zaczyna być ciekawie, nie? No ale wróćmy do świata fizycznego.
Taki Immanuel Kant, kiedy wychodził z domu, zawsze wychodził przez te same otwory, prawda? Przez drzwi. Przez obiektywnie istniejące drzwi, mimo że zgodnie z jego filozofią mógł sobie wyjść przez regał. Mógł sobie zaprzeczyć tej rzeczywistości obiektywnej, ponieważ jej nie ma, prawda? I on się teraz nastawia swoim subiektywnym umysłem, że o, tamtędy sobie wyjdę. No i jakoś nie mógłby. Obiektywna rzeczywistość by go powstrzymała, no bo obiektywizm jest prawdziwy, a subiektywizm nie, jest fałszem, mrzonką. No ale, tak jak powiedziałem, w przypadku rzeczywistości fizycznej, materialnej jest to łatwe do wykazania, a w przypadku rzeczywistości niematerialnej, metafizycznej, no jeśli ktoś zacznie za przeproszeniem pieprzyć głupoty na temat sprawiedliwości albo piękna, to jeśli nie jesteśmy świadomi, czym piękno jest i sprawiedliwość jest, to damy się urobić. No tak, on może mieć własne zdanie na ten temat, tak. No hola hola, to też jest czymś obiektywnie, czymś jednym, nie wieloma rzeczami, dla każdego czymś innym. Piękno jest jedno. To, że dla kogoś jest coś atrakcyjne, a dla kogoś nie, to jest inna sprawa. Ale to, że dana rzecz jest piękna, ja mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć, że to jest obiektywnie brzydkie, a to jest obiektywnie piękne. Zgadza się? Także ta filozofia subiektywizmu leży u podstaw tych błędów, które mamy współcześnie, ponieważ niestety subiektywizm zainfekował też Kościół katolicki pod płaszczykiem w formie modernizmu, który wypływa właśnie z tego błędu kantowskiego subiektywizmu, no to mamy to, co mamy. A skoro mowa o Kościele, no to zobaczmy, co się dzieje w Kościele. Watykan ogłosił ostatnio i przedstawił, zaprezentował taką nową maskotkę roku jubileuszowego 2025. No i tu się należy ucieszyć. Wreszcie, wreszcie należy przyklasnąć, ponieważ wreszcie mamy jakiś symbol katolicki, nie? No bo w katolicyzmie to zawsze z tymi symbolami było słabo, nie? Co jak co, ale w katolicyzmie to tych symboli w ogóle nie ma. Tak więc mamy tutaj maskotkę, mamy w ogóle co chwilę jakieś logo, a to logo Dni Młodzieży, teraz logo roku jubileuszowego też jest, jakieś tam duchożagle z obciętymi głowami, trzymające się kotwico krzyża, no po prostu fenomenalne, po prostu symbol, symbol. Świetna sprawa. Świetna sprawa, w ogóle polecam iść dalej z tym wszystkim, żeby to tych maskotek jeszcze tworzyć dużo, dużo więcej. W ogóle ciekawe z tą maskotką, bo nie powiedziałem, to ona się nazywa Luce, czyli światło, ona, on, bo na pierwszy rzut oka nie wiadomo, czy to chłopczyk, czy dziewczynka. Prawdopodobnie dziewczynka.
No to też odważna decyzja, żeby ją zrobić w stylizacji anime, bo jeśli ktoś nie wie, postacie z anime prędzej czy później są przedstawione w sposób taki troszkę bardziej wyuzdany, nie? Taki trochę, one lubią być seksualizowane. Tak więc, no to niestety taka właśnie jest świadomość, no bo subiektywnie sobie uznaliśmy, że to będzie dobre, więc nie analizujemy zbyt szeroko, bo to głowa może rozboleć. No w takim razie bardzo odważnie, tak jak powiedziałem, może po prostu Watykan bardzo chce ewangelizować w ten sposób mroczne zakamarki internetu, na tej samej zasadzie jak my, Polacy, ewangelizowaliśmy zachodnią Europę, kiedy weszliśmy do Unii, prawda? Udało nam się. Tak więc, no tak to wygląda z tą maskotką. Jak powiedziałem, lećmy z kolejnymi pluszaki, aż dojdziemy do momentu, kiedy będzie gotowy pluszowy Pan Jezus na pluszowym krzyżu i wtedy niestety jest pewien problem, bo dojdziemy do takiego etapu, co do którego nas ostrzegali ci wredni tradycjonaliści, nie? Bo tradycjonaliści mówili, że modernizm to jest taki, to całe aggiornamento i wszystko to jest taki właśnie pluszowy krzyż, nie? Ale spokojnie. Na modernistów, przepraszam, co przejęzyczenie freudowskie, na tradycjonalistów jest sposób. Zawsze można powiedzieć albo standardowe oj tam, oj tam, albo dużo lepsze, uwaga, no przecież biskup się zgodził. Nie? No przecież komunia na rękę jest spoko. Biskup się zgodził. Różne nadużycia? Spoko. W obecności, przytomności biskupa. Tutaj zaprezentowane oficjalnie. O co chodzi? Znowu się ktoś czepia. Może niektórzy powiedzą ci tych tak zwanych, powiedzmy, modernistycznych katolików, czy też współczesnych katolików, może powiedzą, no ale no jest to troszkę niezręczne, bo tu teraz jest taka moda, żeby się silić na taką neutralność światopoglądową, nie? No było to troszkę niezręczne. Kurczę, powiedzmy wreszcie odważnie, tak, tak, nie, nie. Nie bądźmy letni, ale ja rozumiem, dlaczego łatwiej jest być letnim, bo to się trzeba zdeklarować i postawić jasno granicę. I wtedy może by się trzeba zastanowić, że może ta granica jednak powinna być już dużo, dużo, dużo wcześniej. Coś do przemyślenia. Na chwilę obecną dziękuję za uwagę. Aha, Trump wygrał. Haha. Może o tym następnym razem. <laughs> Pozdrawiam, to był odcinek pilotażowy Polak Katolik Show. Polak Katolik z tej strony. Pozdrowienia.